Izby wytrzeźwień powoli pustoszeją, na ulicach uprzątnięto już puste butelki, Doda i Maryla Rodowicz już zaśpiewały swoje największe przeboje, a z półek sklepów i aptek zniknęły lekarstwa na kaca. Niechybny to znak, że nastał nowy rok. Redakcja Filmwebu postanowiła uczcić tę wielkopomną chwilę, wypuszczając dekadowe super szpule. Podsumowujemy w nich najważniejsze zjawiska w światowym i polskim kinie z ostatnich dziesięciu lat. Jako prości konsumenci naszą filmową podróż zaczynamy od Fabryki Snów. Po pierwsze, była to dekada filmów robionych za ciężką kasę. Dawno temu, gdy James Cameron zatapiał Titanica, a z młodego i szczupłego Leonarda DiCaprio robił pokarm dla rybek, kwota dwustu milionów dolarów wydawała się szczytem rozrzutności.
God almighty.
Dziś większe pieniądze dostają takie chłystki jak efebowaty Harry Potter oraz piracki drag queen Jack Sparrow.
I happen to have no dress in my cabin.
Kasa idzie głównie na efekty specjalne, bo jak wiadomo są one najlepszym środkiem ułatwiającym trawienie popcornu pryszczatym kinomanom.
Oh, bugger.
Ekran ma na szczęście dwa końce, dlatego obok blockbusterów w kinach można było zobaczyć małe filmy, które niespodziewanie stawały się przebojami. Takie produkcje jak Kac Vegas, Dystrykt dziewięć czy Paranormal Activity udowodniły, że oryginalny pomysł i realizatorski talent dają większe możliwości niż rozdęty budżet. Niestety ze świeżymi pomysłami jest coraz gorzej. W związku z tym w słowniku hollywoodzkich grubasów z cygarami na stałe zagościły takie słowa jak sequel, prequel, remake i reboot. Pracę scenarzystów można dziś porównywać do nurkowania w koszu z brudnymi ubraniami. Tu wynajdą przepocony sweterek Freddy'ego Krugera, tam brudne bokserki Spocka, a na deser wygrzebią lekko ubrudzoną hokejową maskę Jasona. Ubrania idą do pralni, szpony i maczeta zostają naostrzone, a statek Enterprise biorą w obroty ziomale z Odpicuj mi brykę. Potem wystarczy rozlać parę dodatkowych galonów krwi, zerwać stanik z silikonów jakiejś blondyny, podrasować efekty specjalne i voilà! Powtórka z rozrywki trafia do kin, by wyciągnąć pieniądze z portfeli frików. A jeśli jakimś cudem nie będący remake'iem albo nowym początkiem serii film odniesie sukces, to od razu planuje się realizację jego sześciu kontynuacji. Mijająca dekada należała niewątpliwie do ekranizacji komiksów. Batman, Spider-Man i X-Meni rozpalali do czerwoności wyobraźnię zarówno dzieciaków, jak i poważnych znawców popkultury. W internecie można znaleźć całe elaboraty o tym, dlaczego Mroczny Rycerz to arcydzieło. Niezależnie od tego, co myślimy o takich stwierdzeniach, trzeba Nolanowi przyznać, że stworzył nową jakość w kinie rozrywkowym.
I like that.
Komiksy mają dwie główne zalety istotne dla przemysłu filmowego. Po pierwsze, są kolorowe i mają zazwyczaj nieskomplikowaną fabułę, która bazuje na archetypach, to też zrozumie je zarówno subtelny intelektualista, jak i półanalfabeta obżerający się kurczakiem w panierce. Po drugie, najpopularniejsze serie komiksowe składają się z setek, jak nie tysięcy odcinków. Można więc od razu nakręcić na ich podstawie co najmniej tuzin filmów.
We're not alone.
Ostatnia dekada okazała się dla kina przełomowa pod względem rozwoju technologii cyfrowej. Motion capture i C G I to tylko niektóre ze skomplikowanych metod, które pozwoliły wyczarować na ekranie brzydką gębę Golluma we Władcy Pierścieni i przerobić Sigourney Weaver na trzymetrowego, błękitnego kota grającego w koszykówkę w Awatarze. Dzięki komputerom można dziś także dowolnie raz postarzać, raz odmładzać brata Pita, a twarz Arnolda Schwarzeneggera przenieść na ciało napakowanego sztangisty ze Schwarzwaldu. Jeszcze trochę, a na ekrany powrócą nieżyjące legendy dziesiątej muzy. Humphrey Bogart odpali papieroska, Marilyn Monroe podwinie białą sukienkę, a Marlon Brando zachrypniętym głosem złoży propozycję nie do odrzucenia. Zakrawa to na nekrofilię, ale czego się nie robi dla zielonych banknotów. Nie sposób również nie wspomnieć o technologii trzy D, której upowszechnienie porównuje się do wprowadzenia dźwięku w filmie. Hollywood wieści rewolucję, ale jak na razie ogranicza się ona do wzrostu cen biletów o kilkadziesiąt procent. Wszystko po to, by biedny widz założył nietwarzowe i niewygodne okulary, a potem wypatrywał przez półtorej godziny wyskakujących z ekranu kul śniegowych, glutów i hektolitrów posoki. Skoro jesteśmy przy krwi, to zalewa nas ona za każdym razem, gdy trafiamy na film przekonwertowany na trzy D. Okazuje się, że jedynym trójwymiarowym efektem jest wtedy logo wytwórni. Pewnie co drugi widz Starcia Tytanów miał ochotę z tego powodu wypuścić Krakena na siedzibę wytwórni Warner Brothers. trzy D znacznie lepiej sprawdza się w animacjach komputerowych, które w ostatniej dekadzie dosłownie zalały multiplexy. Wytwórnia Disneya, przez wiele lat niekwestionowany monopolista na rynku, musiał podjąć rękawicę rzuconą przez DreamWorks i Sony. Shrek, Madagaskar, Gdzie jest Nemo, Kung Fu Panda, Wall-E i Skok przez płot to tylko część animowanych hitów, które zarobiły na całym świecie setki milionów dolarów. Pewnie napisalibyśmy na ich temat coś złośliwego, gdyby nie to, że są one naprawdę dobrymi filmami. Pomysłowe scenariusze i poczucie humoru idą w parze z dopieszczoną pod każdym względem realizacją. Jednak ostatnia dekada to czas superanimacji animacji ze stajni Pixara. Od czasu Charlie'ego Chaplina nikomu nie udało się w tak doskonały sposób robić kina, które uwodzi masy i ma przy tym wielką wartość. Łamie konwencje i schematy, opowiada piękną historię, zbiera worki nagród, no i zarabia kupę kasy.
Jako miłośnicy rodzynków i suszonych fig musimy powiedzieć o aktorkach, które pomimo pięćdziesiątki na karku wciąż są gwiazdami filmów głównego nurtu. Zarabiają olbrzymie pieniądze i dostają nagrody. Mowa oczywiście o Meryl Streep
You always knew how to make an entrance.
i Helen Mirren.
I do take the odd contract on the side.
Obie panie skutecznie przeciwstawiają się panującemu w Hollywoodzie kultowi młodości. Nawet jeśli jedna śpiewa piosenki Abby, a druga biega z ciężkim karabinem, widzowie nie czują się zażenowani oglądaniem ich. Ba, czerpią z tego perwersyjną przyjemność. Starsi panowie mają oczywiście łatwiej, no chyba że wpadną do alkoholowo-narkotycznego rynsztoku. Mickey Rourke, pomimo spuchniętej od alkoholu i botoksu twarzy, powrócił jako zapaśnik, a Robert Downey junior wdział kostium Ironmana i podbił na nowo serca fanów na całym świecie. Dziś jego nazwisko na plakacie gwarantuje filmowi finansowy sukces. Mijająca dekada upłynęła pod znakiem biznesu, którym amerykańskie kino było zawsze. Zdarzały się jednak złote czasy, jak końcówka lat sześćdziesiątych i lata siedemdziesiąte, kiedy to królowało kino autorskie, niepokorne, a widzowie nie szukali w kinie ucieczki od rzeczywistości, ale prawdy o otaczającym ją świecie. Dziś to raczej seriale telewizyjne tworzą awangardę, wyznaczając nową jakość i przełamując kolejne tabu. Kino jest bowiem zachowawcze i infantylne. Wyjątkiem był rok dwa tysiące ósmy, kiedy to w mainstreamie pojawiły się dwa arcydzieła, które odniosły sukces zarówno artystyczny, jak i finansowy. Mowa oczywiście o To nie jest kraj dla starych ludzi braci Coen i Aż poleje się krew Paula Thomasa Andersona. A wydawałoby się, że przynajmniej ten ostatni film nie powinien powstać w fabryce snów. Jest więc nadzieja.